dwudziestego pierwszego maja, Edyta Nawrocka, witam Państwa, zapraszam na serwis informacyjny. Biało-czerwone barwy, okrzyki zagrzewające do walki i wuwuzele, czyli euro w Wałbrzychu. Nie były to jednak mistrzostwa w piłce nożnej, lecz Europrzewałka, ogólnopolska giełda kabaretowa. Kto zakończył tegoroczne zmagania z pucharem, sprawdzili nasi reporterzy.
Przewałka odbyła się w Wałbrzychu po raz czternasty. Co roku organizatorzy starają się nawiązywać ogólną tematyką imprezy do konkretnego motywu. Tym razem z okazji Euro dwa tysiące dwanaście padło na piłkę nożną. Aby publiczność poczuła się jak na stadionie, przy wejściu każdy mógł pomalować się w biało-czerwone barwy. Wałbrzyszanie tak bardzo wczuli się w piłkarski klimat, że przynieśli ze sobą nawet wuwuzele. Imprezę poprowadził kabaret Made in China. Pierwszego dnia przewałkę rozpoczął ubiegłoroczny zwycięzca kabaret Kałasznikow.
Halo? Dzień dobry, agencja Hotkot. Ja dzwonię w sprawie pani wieczoru panieńskiego. Tak. Chciałem zapytać, czy zamiast tego murzyna z kiścią bananów nie wolałaby pani raczej tańczącego przy ognisku Indianina?
Tak. Co? Halo, nie, nie będzie żadnego wieczoru panieńskiego. My rezygnujemy. To Indianin i Murzyn, nawet nic nie mów. Halo.
Dzień dobry, agencja Hotkot. Ja dzwonię w sprawie pana wieczoru kawalerskiego. I tak jak pan prosił, informuję, że temu murzynowi z kiścią bananów zwolnił się termin.
Jest!
Bardzo fajnie, cieszymy się, że mogliśmy wrócić. Naprawdę to jest najlepsza nagroda, jaka nas mogła spotkać. Dzisiaj nie było stresu prawie w ogóle, mimo że też było tyle samo ludzi, to jednak dzisiaj grało się na luzie, nie, nie było tej konkurencji.
Po rozgrzewce w wykonaniu kabaretu Kałasznikow rozpoczął się właściwy mecz, czyli występ kabaretów konkursowych. Spośród wielu zgłoszeń organizatorzy mieli trudne zadanie wytypowania sześciu najlepszych, którzy wezmą udział w zmaganiach.
Karta zgłoszeń składa się również z demówki, którą otrzymujemy. Tę demówkę trzeba zobaczyć. Trzeba też troszeczkę poszukać informacji o grupach kabaretowych. Trzeba też zobaczyć, czy jest to grupa z kilkuletnim stażem, czy jest to na przykład debiutant, ale tutaj nie ma reguły, bo równie świetnie na scenie sprawdzi się debiutant, jak i grupa z kilkuletnim stażem. Jak i również zwracamy oczywiście uwagę na to, czy te grupy były wcześniej wyróżniane i na jakich przeglądach.
Podczas przewałki zaprezentowało się sześć kabaretów, spośród których jury, publiczność i dziennikarze wybierali swoich faworytów. Puchar Grand Prix powędrował w tym roku do kabaretu Weźrzesz.
Grażynko, przypominam ci, że oszczędzamy po to, żeby stać nas było na zagraniczne wczasy. W zeszłym roku był Egipt, w tym roku będzie Turcja.
No, tylko że jakoś mi się te wczasy nie podobały.
Bo pieniędzy starczyło tylko na jeden bilet.
Zresztą wczasy w dwie osoby to podwójne koszta. A my przecież oszczędzamy.
Tak, tylko że przez te wczasy to wszystkiego każesz mi sobie odmawiać.
Grażynko, nie przesadzaj. Nie wszystkiego. Przecież różaniec możesz odmawiać.
Tak, ale tylko w twojej intencji.
I Bóg ci zapłać. A oszczędzamy dlatego, żeby sąsiedzi zazdrościli nam standardu życia.
Oj, Józiu, Józiuniu ty mój. Nasz standard życia jest jak lider opozycji, niski i bez perspektyw.
Tu były trzy osoby, no, czyli nie wielkie jury było, ale akurat gust się nas okazał bardzo podobny. No tak jak na wszystkich przeglądach, są lepsze i są gorsze. Nie ma tak, żeby wszystkie były znakomite albo wszystkie były słabe. No więc zawsze są lepsze i gorsze i tak samo tutaj było. No i stąd nasz werdykt, że jedne dostały nagrodę, a drugie nie dostały.
Publiczność i dziennikarze mieli innych faworytów. Swoje nagrody przyznali kabaretowi z Konopi z Kielc. Dokładnego pochodzenia tej nazwy nikt już nie pamięta, ale na występach tłumaczą, że lubią spalać się na scenie i jarają się kabaretem. Jaka jest recepta laureatów na skuteczne rozśmieszenie publiczności?
Przede wszystkim dobry kontakt z publiką, dobry kontakt z publiką i myślę luz na scenie. Lubimy, yy, znaczy nie lubimy mieć wszystkiego przygotowanego yy, tak dokładnie w stu procentach. Lubimy troszeczkę niespodzianek, które sami sobie robimy. Yy, troszeczkę chaosu, z którego się wydostajemy w czasie programu. No, to jest taki nasz styl, no, tak można powiedzieć. Jury nie zawsze za tym przepada, ale tak gramy.
Przepraszam, czy to jest zakład ubezpieczeniowy Zeus?
Nie, proszę pana. To jest zakład ubezpieczeniowy Z U S. Ale w tym kraju i tak jesteśmy Bogiem.
Nie. Nie złamałem sobie nogi. Cały dzień leżałem w łóżku, a noga poszła. I idzie. Hen daleko idzie. Ja mówię, gdzie tak idziesz? Wracaj! Nie wróciła. Ja mówię, wracaj, bo się połamiesz. Połamała się. Ja mówię, nic, złamała się twoja sprawa. A ona chce po odszkodowanie do Zeusa. Namówiła drugą. Ja tu w zasadzie jestem dla towarzystwa. A co to jest ZUS?
Proszę pana, Z U S to jest skrót.
Od czego?
Z U S. Zaufaj. Ubezpiecz. Spier...
Nagrodę organizatorów oraz wyróżnienie za osobowość sceniczną otrzymał Marcin Sitek, który jak twierdzi robi to, co go interesuje i bawi. Nie uprawia kabaretu w dosłownym znaczeniu. Jest zawodowym aktorem, członkiem grupy kabaretowo-teatralnej Macierz. Próbuje też swoich sił solowo, jako król dopalaczy. To hasło, które razem ze współautorem tekstu Łukaszem Pluszczem potraktował jako możliwość upakowania do niego różnych elementów.
No, oczywiście jest to duże wyzwanie, ale jak gdyby jestem zawodnikiem, który gra w napadzie, więc biorę na siebie całą odpowiedzialność za atak i za obronę. Znaczy, cofam się do tyłu i idę do przodu, atakuję każdą piłkę. Moja forma dowcipu jest prowokacyjna, nie każdemu ona odpowiada, ale to jest to, co mnie interesuje. Generalnie jestem aktorem, więc w zasadzie to jest dla mnie taki trening aktorski. Nie, nie, nie interesuję się sensu stricte kabaretem, tylko pewną formą yy, obecności na scenie.
O Matko Boska, co to się będzie działo? Jezus Maryja, przecież dopalacze to zło! Szatan, szatan, szatan! Deprawacja młodzieży! Kochani, ja przeczytałem, w prasie napisali. Skutki zażywania dopalaczy to skoki ciśnienia, omamy wzrokowe, stany paranoidalne. No przecież to brzmi jak przepis na udaną imprezkę. Prawda, kolego? No, koleżanko, to po pierwsze. Będzie przyjaźń.
Jednym z zaproszonych gości tegorocznej giełdy kabaretowej był znany polski aktor Cezary Pazura. Na Przewałce pojawił się już po raz drugi. Kilka lat temu zasiadał w jury. Wtedy po raz pierwszy widział Tomka Jachimka i Łowców kropka B, którzy wówczas debiutowali, a dziś, jak mówił, są klasykami dla młodych ludzi.
Publiczność czy się zmienia? Publiczność jest tak samo wdzięczna i wspaniała i chętna do, do dialogu z artystą, bo kabaret nie jest formą e, taką, którą można obejrzeć taką e, sobie, prawda? Zawsze jest ten dialog. Nawet jak się w telewizji ogląda, to my dialogujemy w ten sposób z publicznością, że wiemy, że ona się tutaj śmieje w tym momencie albo ma się śmiać. A stojąc na scenie, to jest taki właśnie dialog. Ja coś mówię i publiczność odpowiada ha, hi. To jest taki, tak, to jest bardzo, bardzo sympatyczne i przyjemne.
Przewałkę w tym roku ponownie odwiedził również Zenon Laskowik, tym razem ze swoją kabareciarnią i zespołem Promile. Jak przyznał, sam wciąż uczy się sztuki kabareciarskiej, bo nie ma szkół kabaretowych i teraz przekazuje młodszym kolegom doświadczenie nabyte u profesora Bardiniego w Państwowej Szkole Teatralnej, stawiając bardziej na rytm i zgranie, a mniej na spontaniczność.
Wiedzieć, jak to mówi profesor Bardini, gdzie się zaczyna proscenium, <laughs> a gdzie się kończy po prostu. I już jest obscenium, że tak powiem, żeby tego pilnować. No, to jest różnica. No ale wiadomo, że no, zawsze jesteśmy <laughs> sercem w tych latach, gdzie tak zaczynało się, gdzie ten spontan, gdzie ta radość jest. Ach, nie wiem, te wybuchy, no.
Miło właśnie, cieszę się, żeśmy uczestniczyli dzisiaj w Przewałce, bo to nam przypomniało też nasze lata, jak żeśmy zaczynali.
Zenon Laskowik ma w Wałbrzychu rodzinę. Z sympatią wspomina Szczawieński Teatr Zdrojowy, ale Wałbrzych zna głównie z przewałek w życiu politycznym, z mediów i jemu też Wałbrzych kojarzy się z biedaszybami. Pojawiły się one również w jednym ze skeczy.
No słyszymy o tych biedaszybach, prawda, że to też jest taka e, nasza świadomość, że one są, prawda, i, i próbujemy to tam gdzieś napomknąć o tym, żeby nie, nie było podejrzeń, że uciekamy od tematu. Nie, trzymamy się tematu, wiemy, o co chodzi, że jest, jest po prostu, nie wszystkim jest jeszcze dobrze, nie wszystkim ta transformacja służy. Mamy świadomość, prawda. Próbujemy tutaj odreagować to na scenie przez świadomość, dając, będąc rzecznikiem ludzi sumienia, prawda, a nie ludzi władzy, bo tak rozumiemy nasze posłannictwo jako artystów na scenie.
Publiczność tegorocznej przewałki tradycyjnie z uśmiechem opuszczała salę.
Z całą pewnością mogę powiedzieć, że jak zwykle na Przewałce było wesoło, było zabawnie, było pouczająco, można też powiedzieć, po, po obejrzeniu wielu kabaretów. No i myślę, że te wrażenia, które tutaj przeżyliśmy w ciągu dwóch dni, to muszą nam wystarczyć na rok, bo na pewno przyjedziemy na następną Przewałkę.
O wykorzystaniu nowych metod i technologii w kryminalistyce rozmawiano podczas konferencji naukowej w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Wałbrzychu.
Na konferencji naukowej w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej pojawili się wybitni specjaliści w dziedzinie kryminalistyki zarówno z kraju, jak i zagranicy.
Zainteresowaliśmy organa policyjne, prokuratury i sądy, żeby również przyczyniły się do udziału w tej konferencji. Problematyka jest dość złożona, zwłaszcza że wyrazili chęć udziału w konferencji naukowcy z Włoch, którzy z jednej strony poszukują nowych rozwiązań, twierdząc, że u nas rozwój kryminalistyki jest na znacznie wyższym poziomie, i zaoferowali udział w tej konferencji.
Wykładowcy z Włoch opowiedzieli między innymi o badaniach psychologicznych prowadzonych poprzez analizę pisma i metodach przesłuchania oraz sprawdzania wiarygodności świadków. Kryminalistyka zajmuje się opracowywaniem skutecznych sposobów wykrywania przestępstw. W tym celu wykorzystuje własne badania, a także osiągnięcia innych dziedzin wiedzy. Głównym zadaniem jest zebranie niepodważalnych dowodów procesowych, ocenę i analizę informacji, a przede wszystkim wykrycie sprawców, narzędzi i sposobów dokonania przestępstwa. Kryminalistyka w ostatnich latach w Polsce przeżywa szybki rozwój. Dzięki nowym technologiom i metodom udaje się rozstrzygnąć sprawy, które dawniej pozostałyby nierozwiązane.
Teraz już z jednego włosa wystarczy, żeby zostawił sprawca, a dawniej ten jeden włos nic nie znaczył. To jest po prostu Przestępcy było lepiej, im, im były słabsze aparaturowe możliwości ścigania i obserwacji.
Jak się okazuje, dzięki niestosowanym wcześniej metodom badania D N A często udaje się złapać przestępców wiele lat po popełnionej zbrodni.
Specjalne nawet placówki, które wracają do przestępstw, które dwadzieścia lat temu były, były, ale były dowody, których wtedy nie można było użyć i nie można było wykorzystać, a teraz można. I nagle zabójca jakiś po dwudziestu latach dowiaduje się, że, że będzie odpowiadał. Bo to się nie przedawnia w tym, jeżeli on nie był w ogóle ścigany, to się nie przedawnia w takim. Czytam teraz w prasach, nawet w prasie codziennej, że, na, że nagle stawiają zarzuty ludziom, którzy już zapomnieli, że popełnili przestępstwo.
W dalszej części konferencji poruszane były również tematy grafologii, przestępczości przeciwko zabytkom i dziełom sztuki, inwigilacji, biologicznych podstaw kryminalistyki oraz uprawnieniom C B A.
Problemy osób niesłyszących i słabosłyszących w urzędach i na rynku pracy to główne zagadnienia, którym została poświęcona konferencja z okazji Europejskiego Dnia Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych.
W zespole szkół z oddziałami integracyjnymi przy ulicy Palisadowej odbyła się konferencja pod nazwą Od Karty Praw do ustawy o języku migowym i innych środkach komunikowania się. Spotkanie miało przybliżyć pełnosprawnym problemy osób niesłyszących i słabosłyszących.
Problematyka osób niesłyszących, osób głuchych jest taka sama jak wszystkich osób niepełnosprawnych, a nawet może i bardziej, powiedziałabym, bym, narażona na problematykę, jeśli chodzi o komunikację, prawda? Więc dzisiejsze spotkanie miało na celu właśnie pokazanie, jaka jest problematyka osób niepełnosprawnych z dysfunkcją słuchu. Że są to osoby także, którym należy się szacunek, akceptacja i tolerancja.
Nie tylko załatwianie spraw w urzędach bywa zmorą osób niesłyszących i niedosłyszących. Spotykają się oni też z dużymi trudnościami na rynku pracy. Bardzo niewielka grupa ma pracę, niełatwo im zdobyć też odpowiednie wykształcenie.
Jeśli chodzi o aktywizację zawodową osób głuchych i niedosłyszących, to jest to zadanie powiatu, zadanie Powiatowego Urzędu Pracy, który zajmuje się tymi, tą problematyką. Ale był taki program Weź sprawy w swoje ręce, z którego gmina także skorzystała i to było w roku dwa tysiące dziesiątym i dwa tysiące jedenastym kontynuowany ten program, który polegał na tym, że te osoby Mogły skorzystać z aktywizacji właśnie zawodowej, z takich programów, które wprowadzały je na rynek pracy.
Spotkanie miało ułatwić nawiązanie ścisłej współpracy samorządu z Polskim Związkiem Głuchych Koło Terenowe w Wałbrzychu i wprowadzenie wspólnych rozwiązań, które pomogą w obsłudze niesłyszących mieszkańców naszego miasta.
Staram się, żeby zapewnić głuchym wszelką możliwą pomoc, o którą poproszę. Dla głuchych nie ma problemów, nie ma barier w rozumieniu wąskich schodów, wąskich drzwi, wąskich wind, ale są problemy komunikacyjne i związek stara się te problemy, problemy komunikacyjne rozwiązywać, pomagać, załatwiać, żeby głusi funkcjonowali jako normalni ludzie. Są to normalni ludzie, jak osoby słyszące chcą być weseli, chcą pracować, chcą zarabiać pieniążki, chcą funkcjonować. Wielu z nich ma ogromny potencjał intelektualny.
Zdaniem prezesa jednym z głównych problemów, z jakimi borykają się niesłyszący, są luki w wykształceniu. Jeśli już to wykształcenie zdobędą, poradzą sobie z większością zawodów. Za granicą, na przykład w Stanach Zjednoczonych, niesłyszący bywają wykładowcami akademickimi, profesorami, pisarzami, prowadzą własne firmy. Zatem chodzi po prostu o zmianę ich postrzegania przez społeczeństwo i przez nich samych. Podczas spotkania zostały przeprowadzone warsztaty integracyjne z języka migowego, skierowane przede wszystkim do rodziców dzieci głuchych. Była też prezentacja multimedialna przygotowana przez Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Nowym Siodle, w którym uczą się dzieci niesłyszące, i spektakl uczniów gimnazjum przy Zespole Szkół na Podzamczu pod tytułem Pomylić się nie ma możności.
Do naszej szkoły obecnie uczęszcza sto sześćdziesiąt uczniów niepełnosprawnych, różnego rodzaju niepełnosprawności uczniowie mają, w tym oczywiście są też uczniowie niedosłyszący, słabosłyszący i mają możliwość uczestniczenia tutaj w zajęciach prowadzonych przez wyspecjalizowaną kadrę.
Zajęcia są bardzo, bardzo różnorodne, mają na celu rehabilitację i społeczną, i zdrowotną, i zawodową. No, szczególny nacisk kładziemy na tą zawodową, żeby młodzież, która uczy się y, życia w naszych warsztatach, również mogła kiedyś podjąć pracę zawodową.
Nowa ustawa umożliwia również osobom głuchym, niedosłyszącym i głuchoniewidomym kontakt ze służbami ratowniczo-interwencyjnymi w nagłych przypadkach. Służby te powinny zapewnić takim osobom dostęp do bezpłatnych usług tłumacza polskiego języka migowego oraz systemu językowo-migowego. W Urzędzie Miejskim w Wałbrzychu jest już zatrudniony tłumacz języka migowego, Daniel Bogdanowicz. Osoby niesłyszące oprócz proszenia go o bezpłatną pomoc mogą też zwrócić się z prośbą o informację do urzędu za pomocą faksu i tą drogą otrzymają odpowiedź. Mogą złożyć pismo w biurze obsługi klienta albo przyjść z osobą upoważnioną do załatwiania sprawy w ich imieniu.
Za nami czwarty Festiwal Sztuki i Rzemiosła Targira. Wystawcy prezentowali swoje ręcznie wykonane dzieła, a najmłodsi brali udział w warsztatach artystycznych.
Co roku hala Ośrodka Sportu i Rekreacji w Świebodzicach zmienia się w prawdziwy bazar różności. Biżuteria, wyroby ze szkła, zegary, futra, ceramika, rzeźba to tylko niektóre z przedmiotów, które pojawiły się na stołach wystawców.
Prezentują cały przekrój sztuki i rzemiosła, jaki można w Polsce póki co obejrzeć, zobaczyć i ewentualnie skorzystać z ich dzieł. Najwięcej oczywiście z biżuterii i odzieży artystycznej.
W tym roku jednymi z najciekawszych wśród prezentowanych wyrobów były ozdoby tworzone z prawdziwych liści.
Nic ująć, nic dodać, bo natura sama w sobie jest piękna. Podkreśla tylko piękno kobiet. Uszlachetniona jest metalami też szlachetnymi, takimi jak złoto, srebro czy chociażby miedź. Podkreśla piękno każdej kobiety. Tak jak liście są niepowtarzalne, indywidualne, każdy inny, dlatego mamy największy problem w kolczykach, żeby dopasować identyczne. Tak samo kobiety są piękne i niepowtarzalne i myślę, że jest pięknym uzupełnieniem kobiety. Można powiedzieć, że naprawdę jest to ekologiczna biżuteria, no bo nikt tego nie wykuwa. Właściwie sam liść jak gdyby daje formę i jest obrabiany po tej prawdziwej, naturalnej formie wyrzeźbionej przez naturę.
Targira to nie tylko miejsce spotkań wystawców czy miłośników rzemiosła i sztuki. To także okazja do doskonalenia swoich zdolności artystycznych, a nawet do ich odkrywania. Dzieci i młodzież mogły wziąć udział w bezpłatnych warsztatach artystycznych. Zaletą Targiry każdego roku jest to, że można nie tylko oglądać, ale także kupować prezentowane wyroby.
Poprzez gry, zabawy i konkursy najmłodsi uczyli się, jak bezpiecznie zachować się w drodze do szkoły. W imprezie edukacyjnej na terenie hipermarketu Tesco wzięli udział przedstawiciele policji, pogotowia i straży pożarnej.
W akcję włączyli się policja, pogotowie i straż pożarna. Ku wielkiej uciesze najmłodszych strażacy pokazywali między innymi jak działa wąż strażacki. Możliwe było także obejrzenie od wewnątrz wozu strażackiego i przymierzenie policyjnego munduru.
Tłumaczymy, na, jakich, na jakim, jakie światła za co odpowiadają. Są znaki drogowe, tłumaczymy, które za co odpowiadają. Jest kącik artystyczny, dzieciaki rysują to wszystko, co kojarzy im się z bezpieczeństwem na drodze, a nasze hostessy tłumaczą, podpowiadają, jaki kolor ma y, y, samochód straży pożarnej, pod jaki numer należy dzwonić. To taka akcja w zasadzie profilaktyczna, na wypadek, gdyby coś się zdarzyło, warto mieć tą wiedzę, no i warto, żeby najmłodsi już od y, pierwszych lat y, uczestniczyli w, w, w kreowaniu takiej, takiej wiedzy y, użytecznej na wypadek różnego rodzaju zdarzeń.
Dzieci dowiedziały się, jak poprawnie przejść przez przejście dla pieszych oraz jak zachować się w sytuacji zagrożenia, na przykład jak wybrać numer alarmowy i udzielić pierwszej pomocy.
Że jak na przykład ktoś tak leży, jak poszturchnąć kogoś, jak nikt nie będzie czuł, to, to albo zawołać kogoś dorosłego, albo zadzwonić na pogotowie.
Jeżeli człowiek nie odpowiada, to podnosi się głowę do góry, sprawdza się, czy jest język, kładzie się chusteczkę na usta i się dmucha, i się dmucha.
Potem robi się trzydzieści ucisków i człowiek powinien odzyskać przytomność.
Podczas imprezy nie zabrakło gier i konkursów. Dzieciom największą trudność sprawiło rzucanie do celu piłką w tak zwanych alkogoglach, imitujących obraz widziany pod wpływem alkoholu.
Każdy najmłodszy może przymierzyć te okulary, zobaczyć, jak wygląda w nich świat. Innymi słowy, jak wygląda świat osób, które naduży-, no, nadużyją alkoholu. Pomimo tego, że to są osoby, które nie są jeszcze w wieku, gdzie, gdzie ten alkohol miałby się u nich pojawić, ale dobrze, że już od najmłodszych lat mają tą, tą, tą świadomość wyrabianą, jakie mogą być skutki spożywania alkoholu i że tak naprawdę może to o wiele więcej utrudnić niż czemukolwiek służyć.
Uczniowie, którzy wykazali się największą wiedzą o bezpieczeństwie, otrzymali atrakcyjne nagrody.
W serwisie informacyjnym to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego pięćdziesiąt. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.